Co pojawia się w Waszych głowach, kiedy słyszycie określenie klasyka filmowa? Tytuły, które, jak to się mówi, każdy powinien znać? Produkcje, które miały największy wpływ na historię kinematografii? A może lista filmów w miarę jednoznacznie uznawanych za najlepsze, jakie kiedykolwiek powstały? Na pewno dla każdego ten kinematograficzny kanon będzie czymś troszkę innym, ale z jednej rzeczy powinniśmy zdawać sobie sprawę. Kanon ten potrafi być zaskakująco zmienny. I nie mam tu na myśli tego, że osoby o różnych upodobaniach, różnych doświadczeniach, czy po prostu innym tle kulturowym będą zawierały w nim inne tytuły. O nie, nie. Mówię tu o tym najbardziej generycznym kanonie, tym, który odnajdziecie w top listach Filmwebu albo I M D B. Bo nie wszystkie filmy, które tam znajdziecie, od samego początku zwiastowały swoje późniejsze wejście do klasyki. Jednym z filarów science fiction na ekranach jest Blade Runner, w Polsce znany również jako Łowca Androidów. Chociaż wcześniej w kinie pojawiały się takie dystopijne produkcje, chociażby Metropolis Fritza Langa już w latach dwudziestych, to mimo wszystko Blade Runner niejako otworzył te drzwi troszkę szerzej, szczególnie jeśli chodzi o sam cyberpunk. Nie było to jednak wcale takie proste, bo początki Blade Runnera nie zapowiadały się obiecująco. Jego box office nie był jakoś szczególnie zły, no ale nie był też jakoś szczególnie dobry. Oceny krytyków podobnie. Średnia ocen była średnia. Co prawda pojawiały się głosy, które mówiły, że te negatywne oceny są wynikiem niezrozumienia i że Blade Runner to tak naprawdę świetny film, który przetrwa próbę czasu, ale były i takie, które mu wytykały chociażby zbyt powolny bieg wydarzeń. Cóż, jak wszyscy wiemy, czas był raczej łaskawy dla filmu Ridleya Scotta. To, co pomogło mu rozkwitnąć na nowo, to dystrybucja domowa. Pozwoliło to Blade Runnerowi zebrać rzeszę fanów i koniec końców mieć ogromny, niezaprzeczalny wpływ na popkulturę następnych lat. Bez niego na pewno inaczej wyglądałyby takie tytuły jak Battlestar Galactica albo Ghost in the Shell, ale też nasz rodzimy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, czy też ten specyficzny samochód Elona Muska. Hmm, to może w sumie lepiej, jakby Blade Runner został zapomniany. To był żart jak coś.
Pozostając w mroczniejszych klimatach, nawet jeżeli nie jesteście fanami horrorów, to możecie kojarzyć takie pojęcie jak slasher, czyli taki rodzaj filmu grozy, w którym grupka bohaterów kurczy się z powodów, no, morderczych zapędów głównego złola, tudzież potwora, którego narzędziem zbrodni jest najczęściej jakiś ostry przedmiot, na przykład nóż albo piła mechaniczna. Historię tego podgatunku możemy prześledzić, aż dojdziemy do pierwszego slashera, który właściwie ustalił zasady, które w przyszłości będą rządzić tym typem produkcji. Mowa oczywiście o Halloween Johna Carpentera. W tym wypadku akurat twórcy nie mogli narzekać na zbyt małe zainteresowanie ze strony publiczności. Box office tego filmu sięgnął takich sum, że stał się tak naprawdę jednym z najlepiej zarabiających niezależnych tytułów. Mimo tego, że nie miał zbyt dużego marketingu i przyciągał do siebie tłumy głównie za sprawą poczty pantoflowej. Choć garstka krytyków doceniła Halloween w momencie premiery, to jednak większość była dość negatywnie nastawiona do tej produkcji. Określali ten film na przykład słabą imitacją stylu Hitchcocka albo De Palmy, albo twierdzili, że jest straszny tylko dla osób w odpowiednim wieku i odpowiednim humorze. No cóż, czas zweryfikował Halloween jako tytuł nie tylko przełomowy dla gatunków slasherów czy horrorów, ale tak jak w poprzednim wypadku, tak naprawdę dla całej popkultury. W tym momencie trudno odmówić temu filmowi ogromnego wpływu na kinematografię i nawet krytycy, którzy kiedyś wypowiadali się nieprzychylnie, w późniejszych latach zmienili na jego temat zdanie. Kolejnym tak zwanym kultowym filmem jest The Rocky Horror Picture Show, wyreżyserowany przez Jima Sharmana. Jego problemem nie były złe oceny. Jego problemem było to, że prawie nikt go nie zobaczył. Horrorowy musical składający hołd filmom klasy B zdecydowanie był dość odważnym połączeniem. Na tyle odważnym, że w premierę można było go zobaczyć w mniej niż dziesięciu miastach, a i tak został ściągnięty z afisza przedwcześnie ze względu na zbyt niskie zarobki. Jeden z krytyków, Robert Ebert, trafnie przewidział przyszłość tej produkcji. Stwierdził, że w tym momencie jest ignorowany przez praktycznie wszystkich, nawet swoich przyszłych fanatyków, którzy koniec końców będą liczyli w setkach swoje seanse. I faktycznie, fanatycy się pojawili. W kolejnych latach popularną praktyką stało się głośne komentowanie akcji na ekranie, a niektórzy fani przychodzili na pokazy przebrani w ekscentryczne stroje filmowych postaci. Kolejne lata były dla Rockiego coraz łaskawsze. Już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, czyli trzy lata po premierze, film grany był w pięćdziesięciu lokacjach. W każdy piątek i w każdą sobotę o północy. W tym momencie ten film dalej jest puszczany w kinach. Teoretycznie wciąż od prawie pięćdziesięciu lat jest w dystrybucji. I jest to rekordowy wynik. Choć może nie jest tak popularnym tytułem jak Blade Runner czy Halloween, to wciąż jest jedną z bardziej kultowych produkcji, szczególnie dla tej bardziej kampowej części popkultury. Stanley Kubrick jest jednym z najbardziej cenionych reżyserów i wiele z jego filmów można śmiało nazwać klasykami. Jednak nie zawsze te, bez których nie wyobrażamy sobie teraz historii kinematografii, miały tak oczywisty start i potrafiły nieźle poróżnić krytyków. Jedną z takich produkcji jest Lśnienie. Ten nietypowy horror przede wszystkim zraził do siebie autora książki, na podstawie której powstał, Stephena Kinga. Wyrażał się on bardzo krytycznie na temat produkcji, zaczynając od zmian scenariuszowych w stosunku do oryginału, a na castingu Jacka Nicholsona kończąc. Chociaż już rok później pisał, że mimo wszystkich wad adaptacji, Kubrick wciąż jest według niego filmowym geniuszem. Wielu krytyków również nie wróżyło Lśnieniu lśniącej przyszłości, haha. Przepraszam. Za powody podawali głównie zbyt małe tempo, zbyt małe napięcie, no i ogólnie zbyt małą straszność. Film ten był na tyle nietypowy i niezrozumiany, że jest jedyną produkcją Kubricka, która nie dostała nominacji ani do nagród BAFTA, ani do Złotych Globów, ani do Oscarów. Dostała za to aż dwie nominacje do Złotych Malin. Do tego w pierwszej edycji tego wydarzenia. Dla najgorszego reżysera oraz dla najgorszej aktorki. Koniec końców żadnej z nich nie wygrał, a w ubiegłym roku Malinowa Komisja wycofała się z wcześniejszej nominacji dla Shelley Duvall. Była to reakcja na informację o przemocy, jaką Kubrick stosował wobec aktorki podczas kręcenia Lśnienia, a która zdecydowanie wpłynęła na jej występ. Obecnie Lśnienie obok Odysei Kosmicznej jest chyba najpopularniejszym filmem Kubricka, który z upływem lat zebrał przychylniejsze recenzje. Ostatnie lata natomiast przyniosły nową perspektywę patrzenia na ten film i sprawiły, że stał się dobrym pretekstem do rozmowy o przemocy, na którą przyzwalamy u reżyserów czy ogólnie artystów, których nazywamy geniuszami. Okej, teraz wiem, że wchodzę na grząski teren. Szczególnie, że sama nie jestem Star Warsiarą, ale spróbuję. Pierwsza trylogia Gwiezdnych Wojen była niezaprzeczalnym sukcesem. Krytycy zachwyceni. Publiczność, że tak powiem, waliła do kin drzwiami i oknami. A na rozdaniu Oscarów trylogia dostała w sumie sześć statuetek z jedenastu nominacji. Generalnie sukcesy na każdym polu. Natomiast jeśli chodzi o prequele, no nie było już tak kolorowo. Myślę, że jednym z powodów było na przykład przyjęcie innej estetyki przez twórców. Zarówno w kwestii budowania świata, jak i samego zastosowania C G I. Innym to, jak napisany był Anakin, a jeszcze innym chociażby Uniwersalna nienawiść do postaci Jar Jar Binksa. Chociaż oceny krytyków były całkiem w porządku, to właśnie publiczność wydawała się być negatywnie zaskoczona decyzjami podejmowanymi przez George'a Lucasa. Trudno tutaj o twarde dane, ale sama pamiętam z internetu lat dwutysięcznych taki klimat wokół tej franczyzy, że kiedyś to były Star Warsy, a teraz to w ogóle nie ma Star Warsów. Ostatnie lata wydają się być jednak dużo łaskawsze dla prequelowej trylogii. Na pewno dość dużym kontrybutorem tego faktu jest to, z jak złym przyjęciem spotkała się najnowsza disneyowska trylogia. W porównaniu z nią prequele zaczęły wypadać całkiem spoko. Ale myślę, że to po troszku też po prostu kwestia przemijania. Nostalgii, którą już z powodzeniem możemy odczuwać w stosunku do produkcji z początku tego wieku, ale i dojrzewania, bo osoby, które mogły się wychowywać z prequelami, które nie oglądały ich z całym bagażem oczekiwań, które mieli wieloletni fani, a więc i nie miały za dużo pola do zawodu, w tym momencie są już dorosłe i ich głos jest słyszalny w dyskursie. Cóż, jestem ciekawa, czy podobny los będzie czekał sequele. Jeśli są tu jacyś fani Gwiezdnych Wojen, a wiem, że są, to jestem bardzo ciekawa Waszych opinii i obserwacji na ten temat, bo no ja to się jednak wypowiadam jako osoba zupełnie spoza tego fandomu. To oczywiście nie jedyne, ale myślę, że jedne z ciekawszych przykładów tego, jak przewrotny może okazać się bieg wydarzeń i jak zmienić się nasza perspektywa patrzenia na poszczególne filmy. Może znaliście niektóre z tych anegdot, albo słyszeliście o innych, które według Was powinny znaleźć się w tym materiale. Jestem też ciekawa tego, jak zmieniało się Wasze podejście do konkretnych filmów. Może macie takie tytuły, na które najpierw nie mogliście po prostu patrzeć, a teraz znalazły się w Waszych kanonach? Koniecznie dajcie znać. Do zobaczenia!